Hejo, hejo, witam was bardzo serdecznie wszystkich. Jesteśmy już tutaj w stajni. Tutaj jest Misiula moja. Misiula jest strasznie brudna. To jest bruda straszny ogółem. Dobra, lecimy. Teraz dajemy bananka i lecimy ją czyścić, bo ją trzeba wyczyścić. To jest masakra. Masakra. Zaraz ci dam tego banana. Patrz, jaki to jest brud. Brud. No brud to jest. No tak, no. Banana ci daję, no. Wchodzimy do stajni. No to jest twój drugi kolega, tak. To jest twój drugi kolega. Tak. No, chodź, już, chodź. Misio, misiu, misiu, misiu. Chodź. Tu mamy Zozola. Zozola coś tam robi na telefonie. Tu mamy Misiulę. Zaraz będziemy podpinać poprungi. Poprungi. Ogólnie to już nie jest Misia, to jest Kaziu. A Kaja jak się nazywa? No, Mariolka. Mariolka i Kaziu. Małżeństwo. <laughs> Dobra. Podpinamy popręg. Ś. Nie uciekaj. A ona ucieka do swojego Boże, chyba mają jakąś kłótnię. Nie lubicie się. Kaziusiu, spokojnie. <laughs> O ja cię, tu masz jeszcze trochę piasek. Dobra, trudno. On cię nie zgwałci. On ci nic nie zrobi. Spokojnie. Teraz mnie jeszcze chwilę trzymasz. Co no? Tu macie ogólnie coś z jazdy, takie jak w każdym vlogu. Ogólnie nie ma zbytnio co gadać, no to była taka luźna jazda. Jakieś mini drążki sobie pojeździliśmy i w ogóle.
Jakby to jest u niej normalne, no nie? Don't stress it. Na kolejną jazdę kupuję jej szarą taśmę.
Nie!
Miałam jej kupić na tą, ale trudno.
Dumb ways to die. Tu, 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 tu.
Patrzcie, co... Noga, Boże, kobietko.
Życie.
Wstępowanko z Kazimierzem i z Mariolą.
Wstępowanie z Kazimierzem i z Mariolką
Odwala nam coraz bardziej. Potrzebujemy jakiegoś dobrego szpitala psychiatrycznego.
odwala nam i mi montującą to też.
Albo jakiegoś, byle żeby jakiś był, ok? My naprawdę sobie nie radzimy psychicznie.
Pomocy, nie chcę tego montować.
Ona też sobie nie radzi. Naprawdę ona sobie nie radzi. Nie wąchaj tego, spłoszysz. Misia ma już umyte nóżki. Ogólnie. Nie nagrywam, jak ją rozsyłam czy coś, bo...
Nie nagrywałam, ponieważ y, misia zbiła taką jedną rzecz, takiego kurczaka, którego dostałam od ludzi, a ja musiałam zadzwonić. Y, no i, no i niestety była trochę, no nie było do tego atmosfery, więc no.
No niestety, jakby to powiedzieć. Ym, Misia... Nie, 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 nie! Patrz, a to jest psychopatka ogółem i ona chce mnie polać wodą. Nie! Nie róbcie tego.
Czemu tutaj są skurwona, nie?
Bo ona nie lubi wąchać? Nie mocno! Nie mocno!
No ale Zuzia nas oblała, to my siebie też oblewamy, nie?
Gdzie ona was oblała?
Tutaj!
Ale ile tego? Wy jesteście... Ogółem jestem zawiedziona, bo te oto panny stwierdziły, mnie zamknęły tu od góry jakoś. Patrzcie, to jest ona, nie?
A ja, a ja oblałam ją.
A ja zamknęłam. Tak, to prawda.
Ja nie, nie mogę. Jak jesteś takim pięknym.
Nie! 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 Wstrzymam to? No nie, no.
Ale tam zamknęły konie.
Dobra.
Jezus, mrówki, fu! Masz karaczany tutaj!
Mrówki. Ogółem tutaj czyścimy pudełeczka, bo były strasznie brudne, bo wczoraj była ta wichura. Nie wiem w sumie kiedy to oglądacie, ale dla nas wczoraj niektóre pudełka były dosłownie ożygane paszą. <laughs> Ja jestem cała mokra. Dosłownie. Cała jestem mokra. Piękne pudełeczka. Jeszcze tam jedno, jeszcze ten. Jeszcze pokrywki. I będziemy jeszcze pranksterować tą Zuzę. I też ją oblejemy, bo ona została, żeby one mnie tak oblały. Masakra. Ale wiatr wszystko. Ogólnie to jest Maja.
Hejka, widzowie.
Robi
Zrobimy tutaj broń na Zuzię.
na Zuzię, bo ona zesłała, żeby nie podali. Już wszystko trochę, ale... Ale, ale psika.
O! Dawaj, popikam cię.
Psika. Nie psikaj mnie.
Mogę?
Nie, nie siuraj.
No dobra, nie będziemy.
Nie sikaj na mnie. Będziesz na mnie sikać?
To chwila. To jest strumienia.
Nie, no mocno leje.
Jest mocno, jest mocno, nie?
A to zwykła woda. Co, to jest jakaś psikawka? Nie, to zwykła woda.
Ja sobie wziąłem tylko, żeby się napić, nie?
No to.
Wziąłem, żeby się tak napić.
No, no, no. Pa, jak to leci! O, dobra. Weź.
Zrobiłam broń z mydłem na Zuzię.
Ta, ta. No a my zrobiliśmy pudełka. Ja zaraz będę jeszcze żreć. No i w sumie widzimy się potem, jak będę już żreć.
I Zuzię oblewać.
No, <laughs> he. Dobra.
Idziemy.
Idziemy, no. Tu Zuzia jeździ. No, no Zuzia, pokaż się. O, tam Zuzia jeździ. Ja tu sobie bułę, ona sobie ściska moje owolowo. A tu jest broń zagłady. Broń zagłady.
Czeka na Zuzię już.
I Maja. Ogólnie ludzie, nigdy nie byłam po stronie Mai. Zawsze będę po stronie tego to człowieka. Bo to jest moja bratnia. Bratnia dusza. Mój współzałożyciel przyszłej stajni. Tutaj już się działy różne bitwy. Już Maja została polana. Ja jestem cała mokra. Tu jest Krzysiu. To jest Nemik, ale to jest Krzysiu. Nie przy koniach. Ej, ale ile... Dobra, czekaj. Nie lej. Ile tego, na... ile tego nalałaś? Ale nie dużo. Ile? No mam podobnie. Ale czemu to jest jakieś szambo? To jest szambo. Nie, nie. Nie, dziękuję.
No fajnie by byłoby zagrać chowanego. Nie, przy koniach nie można. Dobra. Na razie. Dobra, ale tak se. Ja odkładam. Ja cię przepraszam. Nie lej tego. Nie lej mnie, nie lej mnie, nie. Nie lej mnie. Nie lej mnie. Możesz mnie teraz popsikać, ale nie dużo, okej? Honor. Już! Nie. Tak. Już? No. Ej, nie trafiłam! No już, polałeś mnie, no. Jestem. Polałaś mnie już po dupie. Już! Maja! A ty jak mnie polała? No przepraszam, ale korki ci spłynie. Ach. Git. Pa mój żarłoczku. Pa! No. Ogółem y, te oto panie ten y, zrobiły zasadzkę i jestem cała mokra. Na szczęście miałam czapsy. To byłoby na tyle. No to co mam wam powiedzieć?
Bajo!
No powiem tyle. Kolejny vlog będzie na dwadzieścia lajkaczy. No i subskrybujcie kanał, bo na pięć tysięcy robię dla was konkurs. Bardzo fajny konkurs. I specjałek, i w ogóle wszystko będzie, bo to jest dla mnie bardzo duża liczba, więc no subujcie, klikajcie. Subujcie, lajkujcie, wszystko róbcie. Udostępniajcie, wszystko róbcie.